Jest godzina 19 koło 50. Jest dzisiaj wtorek. Za kilka godzin przyjedzie po mnie Krzysiek z Banga, Bang Olufsen Polska. I namówił mnie do tego, żeby jechać za granicę. Wiecie po co. Będziemy jechali za granicę. I jedziemy tam, pomimo że nie ma na stoku tego, co chcemy. Ale pojedziemy. No i zobaczymy, jak nam wyjdzie. A idę w Kimę się przespać trochę, bo pewnie nie sam wymięknie i nie będzie w stanie prowadzić i będę musiał przejąć i uratować dzień. Wiecie, taki klimat supermański. Jest jakaś chora godzina w tej chwili, nie wiem, która jest nawet. Druga.
2:40.
2:40. Wstałem. Krzysiek nie spał. I jedziemy. Wyruszyliśmy. Jedziemy do Rzeszy podbijać ich stolicę. Jedziemy właśnie A2. Przeżywamy, ile było tych plag egipskich? 7 chyba, prawda? Tak. Deszcz, tiry, kałuże. No jest ciemno jak murzyna, więc to jeszcze nie jest przyjemne. I oczywiście nie kupimy nic. Bo cały świat się przysiągł przeciwko nam. Tak, jeszcze jesteśmy, pomimo że jest ciemno. To jest problem z autostradami. Jak jedziesz zwykłą drogą, to jest co robić? Trzeba zwolnić, przyspieszyć, wyprzedzić. A tutaj jedziesz.
I ciemno.
Bardzo ciemno. Pierwszy pit stop. Zgłodniliśmy troszkę. Więc zatrzymaliśmy się na jakieś jedzonko. O, proszę.
4:00 w nocy. Śniadanie mistrzów. Halo? Śpi. Spa. Trudno się dziwić. Jest 4:55. Normalni ludzie o tej porze śpią. A nienormalni jadą na zakupy.
Teraz się będziemy zaraz zmieniać. Krzysiek przejmie poduszkę, ja przejmę stery.
Krzysiek śpi. My testujemy jego samochód. Stoimy w jakimś absurdalnym korku pod Berlinem. Mamy 12 km do celu, toczymy się 5 km na godzinę. Mi się nudzi jak cholera. Krzysiek odpłynął całkiem. Wszyscy jadą na trzech pasach, bo jesteśmy na autostradzie. Powolutku. Z nudów oceniam czystość opon samochodów przejeżdżających obok nas. Jedno BMW tutaj miało takie czyściuteńkie, czyściuteńkie, prosto z myjni, chyba ich wyszczotkowali te opony. No i nic. Godzina 8:30, będziemy u celu, teraz jest 8:06, więc 12 km będziemy jechali 20 parę minut. Fajnie. No i zobaczymy, co będzie w sklepie. Jesteśmy na miejscu. Pragnę zwrócić uwagę, że dzisiaj jest środa. Tutaj mamy jakiegoś pana, który jest chyba szefem.
Pan nic nie wie, jest tylko security, tak więc nie wiemy, czy mamy szansę na jakikolwiek zegarek na razie. Zobaczymy. Jaki będzie, jaki rzucą na ladę, to biorę. Nawet będzie aluminiowy z 38 z niebieskim paskiem, to biorę. Pół Europy zjeździłem, żeby to dostać.
Krzysiek jest bardziej napalony ode mnie na ten zegarek.
<laughs> No bo ja już byłem w Londynie, gdzie trzy osoby obok mnie bawiły się tymi zegarkami i no i udawałem, że mnie to nie obchodzi, ale mnie obchodziło bardzo. Była ochrona, kazała nam się ustawić trójkami, będziemy atakować trójkami. Grupy po trzy. Małe, zwinne, szybkie. Właśnie minął nas pan z badge'em na klacie Apple Watch. Poinformował nas, że jest tylko jeden model dostępny w tej chwili. Jest to stalowa koperta 38 mm ze skórzanym czarnym paskiem.
Tym najbrzydszy.
Tym najbrzydszym, z takim klasycznym zapięciem.
I jesteśmy, znaczy Krzysiek użył niecenzuralnych słów i powiedział: Biorę,
Nie po to jeżdżę po Europie, żeby teraz go nie wziąć, najwyżej go sprzedam później. Kolejka się trochę wykruszyła.
ale zaskakująco mało.
Mało, tak? Ale
Sztuk mają na tyle dużo, żeby obsłużyć całą kolejkę.
i dostaliśmy informację, że na inne modele będą dopiero w przyszłym tygodniu.
W tym tygodniu już nie będzie innych modeli.
No nic, stoimy.
Dziękuję. Krzysiek właśnie tutaj mówi, że będzie miał taki zegarek, którego nikt nie ma. Ja go niestety wyprowadziłem z błędu, uświadomiłem mu, że nikt takiego po prostu nie chce. Ale nie mówcie mu nic. Najśmieszniejsze w tej chwili jest to, że przed nami jest jakieś 50 osób i jest duża szansa, że Krzysiek, że nie starczy po prostu sztuk dla Krzyśka. Pomimo, że to nie jest zegarek, który Krzysiek chce, to jest chyba najmniej chciany przez ciebie model, już nawet chyba edition byś wolał. I jeszcze zły rozmiar.
Zły rozmiar, zły pasek.
Jeszcze
I pan powiedział, że życzy nam szczęścia, żeby nam wystarczyło dla nas.
wszystko idzie, wszystko z górki jest.
Ekstra.
Jesteśmy zadowoleni.
Bardzo.
Szczęśliwi.
Wyjazd życia, no zobaczymy.
Coraz bliżej do sklepu.
No.
Przed nami stoi pewien pan, który wygląda, jakby był 5 razy naciągany w gabinecie kosmetycznym. I już chyba pół godziny mierzy?
Mierzy pół godziny i trzy osoby średnio są przy nim, pokazując mu te zegarki, jakby nie mógł iść do Apple Store'a.
3 osoby, no bo on no wygląda, zobacz, ma designerskie dżinsy i w ogóle.
Pewnie New Balance do tego.
I nie, chyba jakieś trampki ma takie też designerskie.
Białe.
Więc pan mierzy zegarki, teraz porównuje wagę dwóch różnych modeli. 3 panów go obsługuje.
No widocznie stały bywalec. Wydaje tu miesięcznie średnią pensję.
Cornera.
No co, są równi równiejsi.
No. My nie wydajemy tak dużo pieniędzy.
Absolutnie. Na pewno nie w tym sklepie.
Szkoda.
Chciałbym.
Może jak zostaniemy sławnymi youtuberami, to będziemy mogli. Będziemy przyjeżdżali do Cornera w Berlinie i wydawali 10 tysięcy peset kolumbijskich. Jak tam, Krzysiu?
No i co? No i mam.
Co tam masz? Pokaż, co masz. Co kupiłeś sobie?
A wiesz co, taki nowy gadżet. Nie wiem, czy słyszałeś.
Ale
Jabłko Watch nazywa się.
<laughs> Ja słyszałem, że ty kupiłeś sobie wersję dla kobiet.
Tak, kupiłem damską wersję, bo tylko taka była. A niestety choroba postępuje i musiałem kupić
Pokaż pudełko, masz kwadratowe pudełko.
kwadratowe pudełko. Czyli żadna taniocha, tak jak koledzy.
Krzysiek zrobił to na bogato.
Na bogato. Niestety mały, 38 mm.
Widać pewnie 38 mm. I klasyczny czarny pasek skórzany, który myślałem, że będzie bardziej damski. Nie to, że miałem nadzieję, tylko bałem się. Ale jest ok, jest unisex, tak więc ponoszę go 2 tygodnie, góra 3, do momentu, aż mi przyjedzie mój zamówiony w dniu premiery.
A ty zdajesz sobie sprawę z tego, że męski unisex pasek, kobieco-męski, czyli nie nadrobi faktu, że masz 38 mm maluteńki zegarek?
Wiem, zdaję sobie sprawę, że będę wyśmiewany na Twitterze <laughs> przez was wszystkich.
Ej, ja błagam, powyśmiewajcie go trochę. Ja już obiecałem, że go powyśmiewam, to jak pomożecie, to będzie jeszcze śmieszniej.
Przyzwyczaję się. Przez tydzień będę płakał po kątach, ale później już trzeba być gruboskórnym, no jak to mówią.
To co, idziemy po jeszcze patki? Patka?
No, widziałem taki fajny. Zarezerwowany mam.
Dobra, to już jesteśmy sławni, mamy hashtag własny, więc idziemy po patkach.
120 tysięcy euro. Luzik. Tak jest.
No, to na razie. Krzysiek poszedł do miejskiego szaletu, tak zwanego, i zostawił mnie ze swoim zegarkiem. I zastanawiam się, co mu nabroić, żeby się potem zdziwił. I skromny budyneczek za mną jest. Fajny, co? Też mi się podoba. Nie no, korci mnie, żeby mu rozpakować to, ale się chłopak weźmie załamie, jak to zrobię, no. Powiem jedno, w The Corner jest świetna obsługa. Poszedłem sobie na przymiarkę jeszcze, żeby zobaczyć różnicę. Przede wszystkim, żeby porównać profesjonalizm tego sklepu w stosunku do profesjonalizmu Apple Store'a. Muszę powiedzieć, że jednak praca, gdzie panowie od wielu lat sprzedają drogie produkty, mam tu na myśli bardzo drogie produkty, takie, na które dobra karta kredytowa nie wystarczy, żeby je opłacić, to jestem pod wrażeniem. Bardzo, bardzo profesjonalna obsługa, bardzo fajnie podeszli do tematu. Chłopak, który mi pokazywał Apple Watch, bardzo obeznany z tematem. Niestety nie dowiedzieliśmy się z Krzyśkiem też od jakiegoś czasu w zasadzie próbujemy się dowiedzieć, czy da się używać, czy da się posiadać, czy można sparować z iPhone'em dwa Apple Watche, żeby mieć, bo Krzysiek jest no, bogactwo generalnie, tak? Ma złotego iPhone'a, złoty samochód, złotego iPada, teraz będzie kupował złotego MacBooka. Oczywiście was ściemniam, ale nie mówcie tego Krzyśkowi.
Ale możecie się pośmiać z niego na Twitterze. Aha, i on się chciał dowiedzieć bardzo, czy może mieć dwa zegarki, czy może mieć 38, bo prawdopodobnie podejrzewa, że jej w żaden sposób nie sprzeda. A jako że jest bardzo kobieca, to nie chce jej na co dzień nosić, więc wymyślił sobie, że będzie używał do sportu. I jak już będzie używał do sportu, no to chciał mieć 42 z jakimś skórzanym czy inną bransoletą na co dzień. I nie wiem, czy mu to <laughs> wyjdzie, czy nie, ale nie dowiedzieliśmy się. Nie wiemy, czy można używać dwóch zegarków z jednym iPhone'em, czy trzeba mieć dwa iPhony, ale Krzysiek najwyżej kupi drugiego iPhone'a, prawda? No przecież żaden problem. No.
Proszę bardzo.
Proszę. Proszę.
Apple Watch. Zegarek wygląda w ten sposób na ręku męskim. Trochę przymały. Na pewno zdecyduje się na duży, jak tylko przyjedzie do mnie. Ale do tego czasu pasek też troszkę za mały, bo kończy mi się już tutaj.
A właśnie, pokaż.
Ale do tego czasu poużywam, ogólnie mi się podoba.
Czyli masz, przyznajesz, że masz wersję kobiecą.
Przyznaję, że wydaje mi się, że to jest wersja kobieca.
Najśmieszniejsze jest to, że obsługa w tym butiku, no tam widać, że jest przyzwyczajona jednak do wymagającej klienteli. To jak nam facet pokazywał Apple Watcha, sama procedura przymiarki jego, to było mistrzostwo świata w porównaniu z Apple Store'em. Po prostu pełny profesjonalizm. Bardzo fachowo podchodził do tematu. Naprawdę różnica była kolosalna. Butik jest ok, Apple Store jest verboten. Już niedaleko do Warszawy mamy. Ale Krzysiek, mam dla ciebie zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Powiedz mi, czy Apple już się obciążyło kartę kredytową? A nie, przepraszam, to mi obciążyli!
No.
Będę, nie wiem kiedy przyjdzie, ale spodziewam się, że
A czy przyjdzie w piątek? A nie, przepraszam, w piątek jest święto międzynarodowe, Boże, kurierzy nie jeżdżą.
widzicie? Jaki tak? Zobaczcie, ma na ręce, a jeszcze się czepia. Ach, co zrobić? No nic. Dzisiaj obciążyli kartę, liczę na to, że dzisiaj wysłali, że jutro będzie. Krzysiek oczywiście jest zazdrosny, więc mówi mi, że na pewno nie. Ale w najgorszym wypadku w środę w przyszłym tygodniu będę miał. Mam nadzieję, tak sobie policzyłem, że to jest najgorsza sytuacja. W najlepszym wypadku będę miał w piątek lub sobotę.
I to męski.
Więc męski 42 cale chciałem powiedzieć.
Widzisz, jaki mam dystans do siebie, widzisz?
No.
Nie, dystans masz ogromny, to prawda. 42 cale chciałem powiedzieć, milimetry, stal, czarny pasek.
No mi nie obciążyli jeszcze karty, pewnie dlatego, że byłem zbyt pazerny i zamówiłem dwa, i to dwa nietypowe. Jeden czarny aluminium, pewnie dlatego to jeszcze wisi. Ale spoko.
Masz na razie poczekajkę.
Poczekam chwilkę. Dwa razy będę się cieszył. Raz teraz, że mam, a drugi raz, że mam większy. <laughs>